Pan Marcin Kunicki, dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego, która to szkoła bardziej się kojarzy z kształceniem mistrzów sportu, takich jak Justyna Święty-Ersetic, a tymczasem bardzo ważnym polem edukacyjnym jest to, co się dzieje w murach szkoły, czyli kształcenie klas mundurowych. Jak można powiedzieć o tej części edukacji w S M S-ie?
Jest to ściśle powiązane z kształceniem sportowców i klasy Straży Granicznej, z tego względu, że w dzisiejszych czasach wielu sportowców broni barw Wojska Polskiego, Straży Granicznej czy służb więziennictwa. Uprawiając sport, pozwala im to na płynne później przejście z zakończenia kariery do, do rozpoczęcia pracy zawodowej. Także jest to doskonały taki, takie połączenie, pomieszanie dwóch sfer, czyli obronności kraju, bezpieczeństwa ze sportem. Zresztą wiemy, że osoby, które dbają o bezpieczeństwo państwa, muszą też być wysportowane. Także tutaj jedno z drugiego wynika.
Jakie jest zainteresowanie młodzieży tą waszą ofertą w stosunku do pozostałych tych profili kształcenia? Jaki jest nabór?
W tym roku prowadzimy już czwarty nabór do pierwszej klasy liceum o profilu Straży Granicznej. Jest bardzo duże zainteresowanie, tak jak w poprzednich latach. Na dzień dzisiejszy, czyli w pierwszej, aktualnej, drugiej i trzeciej klasie mamy ponad sto dwudziestu uczniów. Także też planujemy otwarcie od września też dwóch oddziałów klasowych o profilu Straży Granicznej.
Czy można przyjąć, że ten kierunek właśnie, zwłaszcza w obliczu tego, co się dzieje na całym świecie teraz, aktualnie, konfliktu na Ukrainie, czy to jest coś, co może pomóc w takim rozwoju, ukierunkowaniu S M S-u na przekształcenie go w zespół szkół ogólnokształcących mistrzostwa sportowego oraz służb mundurowych na przykład?
Ja myślę, że takiej zmiany nie potrzebujemy, natomiast to, co pani marszałek powiedziała na wstępie konferencji, yy, zgłosiła słuszną uwagę, że do szkół powinno wrócić zajęcia ze strzelectwa, czyli tak zwane przy, przygotowanie y, młodzieży do, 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 do obronności kraju. Y, to wszystko się szczególnie łączy idealnie, szczególnie w dzisiejszej sytuacji geopolitycznej w Europie i na świecie. Ludzie nie byli tego świadomi przez ostatnie osiemdziesiąt lat, jak duże znaczenie ma bezpieczeństwo i obronność kraju, a dzisiaj jednak widzą, że bardzo blisko za naszą wschodnią granicą toczy się regularna wojna. Także tutaj to się idealnie wpisuje.
To jeszcze taki skok w przeszłość i wspomnienie z lat liceum, bo wiem, pan dyrektor przeszedł jednak taki cykl kształcenia z przysposobieniem obronnym i co myśli o tym, żeby takie zajęcia wróciły, aby były elementem edukacji na poziomie szkoły średniej.
Zdecydowanie tak. Lekką ręką ktoś Zlikwidował te przedmioty w szkołach, szczególnie ponadpodstawowych. Powinno to wrócić do, do takich tradycji nauczania, bo uważam, że to jest dobry trend. Tak jak powiedziałem, nikt by nie przypuszczał, że w dwudziestym pierwszym wieku, osiemdziesiąt lat po drugiej wojnie światowej, będziemy świadkami konfliktu zbrojnego, wojny na Ukrainie, tak? Także tutaj zdecydowanie młodzież powinna być przeszkolona.
Super, bardzo dziękuję.